Cześć, siemano mordy, witajcie, z tej strony to witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Przemyślanej Farmy. No i jak na pierwszy rzut oka nie było tych maszyn, ale zakupiłem sobie poza odcinkami. No jeszcze sporo tam zakupiłem, ale to już wam pokażę kiedyś na odcinkach. Dzisiaj chcę właśnie nagrać odcinek ze ścielania. Tylko nie wiem, czy właśnie na te widły mogę te słomy brać, ale chyba nie. Więc polecimy sobie jeszcze po widły do Manitu, znaczy po łyżkę. Ale zanim co, to sobie tym sprzętem naszym wjadę. Kupiłem fast tracka i jeszcze taką przyczepę do wywozu świń, do sprzedaży świń, o. O, tak może być, pewnie minę potem. Można obczaić, czy to będzie działać wszystko. No nie, tak jak też myślałem, że na widły się słomy nie weźmie. Ale no nic, możemy sobie w każdej chwili to odczepić. I lecimy po łychę. Dużo się pozmieniało też, bo no też nie nagrywałem długo Przemyślanej. Doszło dużo tych maszyn, tak jak mówiłem kiedyś. Farmę to wam pokazywałem. Tą nową, więc nie muszę jej pokazywać chyba. Co tu jeszcze się pozmieniało? Chyba tyle. A i przewiozłem sobie tamte maszyny, co mieliśmy dawniej na farmie, to sobie je przewiozłem tutaj na farmę. Typu takie coś jak sadzarka i tak dalej, nie? Potem jeszcze polecimy sobie po wodę fast trackiem i żeby obornik do szklarni naładować, żeby było sztos. Myślę, że w następnym odcinku już będą żniwa, bo już na dwóch polach mi normalnie wyrosło. I tak, chcę zrobić przebudowę właśnie jednego pola. Pola numer 30. Bo tam od dawna nie było nic ruszane, a mamy je długo, bo od początku farminga chyba. Więc no już takie większe półtora roku. Znaczy, jakie półtora roku? Pół roku.
Mogę sobie też wziąć jakieś pytania, żeby czytać. I podsyłaliście mi polskie mody, żeby zrobić żeby jakąś polską serię zrobić. Ogarnę coś na dniach, znaczy no nie muszę ogarniać. Dowiecie się kiedyś tam, bo no myślę, że pod koniec tego tygodnia myślę, że już coś powinniście wiedzieć. Teraz tylko, żeby dobrą łyżkę kupić. Jest tutaj chyba to jest ta, co nie? Tak, to jest z tego. Dobra, lecimy. Nie wiem czemu, ale jak klikam zawsze na myszce, to mi się tak kierownica dziwnie buja, jak skręcam, co nie? A jak nie klikam, to normalnie jest, nie wiem. To już farming. Chcę dzisiaj tam ogarnąć u tych świń trochę te szklarnie, bo widzę, że zarobku z nich nie ma, bo ja tylko tam wodę trochę dolałem, a obornika nie, więc musimy jeszcze tutaj skoczyć po przyczepę. Nie wiem, czy ona się podepnie, chyba że będziemy musieli fast trackiem podjechać. Jest syf na tej gospie, że dajcie spokój. Ostatnimi dniami w ogóle nie grałem właśnie na Przemyślanej. O, chyba się nie podczepi. No lipa, bo kulkowy jest zaczep. A pytacie, czemu manitę kupiłem? Manitę kupiłem z tego powodu, iż gdyż ponieważ ona będzie stała sobie u świń. Tak jak było to w 17. A, wezmę Fenda. Stoi już to. On też ładnie pasuje tam z tą przyczepą. Jak już mówiłem, to pole przed nami jest już do zmłócenia. Dawałem na słomę, bo będziemy robić baloty. Właśnie, kupiłem prasę. Prasa stoi chyba tak, stoi u świń. Wczoraj ją stawiałem.
Nie wiem, ale obornik ciągle mi się tutaj robi na prawej stronie. Nie wiem, czym to może być spowodowane. Tam przyczepę chyba widzieliście, tak, widzieliście ją w poprzednim odcinku, bo już ją kupowałem. Jak widać, pieniążków mało, bo no pokupowałem dużo rzeczy. I jeszcze mam dla was pytanko, ale to jak dojadę do świń. Bo właśnie jest mały problem, a już nie chcę kombinować w Giancie czy coś, bo nie chcę potem wysyłać każdemu mapy, kto by chciał za mną tutaj zagrać. Czy na przykład też wam, bym musiał oddzielnie pakować na koniec serii tę mapę. I ogólnie dziękuję wam za wszystkie suby, bo doszło przez te 3 dni około 20-30 subskrypcji. Więc no też nie mogłem wtedy nagrywać, bo miałem wesele właśnie, wesele było i no nie było zbytnio czasu. A jak to potem jakaś chwila czasu była, to jak się tam wyszło z kolegami i to tak właśnie. Myślę, że jedna łyżka wystarczy tutaj. Dobra. Takie zdjęcie mogę zrobić też, będzie spoko chyba. Cyk. O, to ładnie koń w tle, dobra. Mań to mogę zgasić. Lecimy fędzikiem do świń. Koguty załączyć mogę.
Kurde no. Dobra. Ale się musimy tutaj nakręcić. Ale git, jedziemy już. Pewnie się zastanawiacie też, czemu już kupiłem prasę. Bo kto ogląda serię od początku, to dużo wspominaliśmy razy, że ma być właśnie kupywana prasa. Do bel właśnie. I tam, gdzie jest słoma teraz u świń, tam właśnie będą układane właśnie te baloty. Muszę znaleźć sobie tego moda na automatyczne odbijanie tych kierunków, bo czasem zapomnę. A jak mam grę podgłoszoną, a muzyki słucham, to może być tak, że zapominam wyłączyć. Spoko właśnie wyszły te drzewa, tutaj mi się to fest, fest podoba. I teraz jak to by zrobić? Czy cofnę, czy po prostu trzeba nasypać, ale to się będzie chyba zasypywać automatycznie z łychy. Tylko że to będę musiał sobie, wiecie, spróbować nie zaszkodzi, ale... O, działa. Czyli propsy, propsy. Jednak mi nie pykło, że tak. Prostuj się, prostuj się.
Gitara. Ja to wiedziałem, jak ten farming działa, co nie? Co tu się stanęło? Czemu to się nie chce sypać? Tak mało? Czyli tam też tak się pewnie stało. A nie, tam się zasypało full. Nie wiem, czym to było spowodowane, ale nie wnikajmy. O, tutaj stoi ta właśnie nasza nowa przyczepa do przewozu świń i tak dalej. Aż taką ma kolizję ta przyczepa. Dobra. Przyczepę mogę sobie ją tu zostawić. Wędzikiem nalejemy jeszcze wody. O, jest woda, gitara. Jak to się zamyka? I właśnie tą też kupiłem. Ale ja się muszę dzisiaj nakręcić. To jest... Dobra. Bo zapomniałem w ogóle o tych szklarniach. I tak właśnie sobie przypomniałem, co by tu robić na odcinek, a ja... I pomyślałem, że właśnie byśmy ogarnęli te szklarnie. Dobra. Ogień. Dobra.
Dzisiaj świniakom takowało wodę, już zapomniałem. Tutaj? Tak, tutaj. Słomy, dobra, jeszcze słomę ogarniemy. Tylko muszę zjechać sobie. O! Czekajcie, sprzedamy sobie jeszcze ziemniaki, bo miałem przecież ziemniaki na sprzedaż, a dawno ich nie sprzedawaliśmy. Tylko czekajcie, pociąg, pociąg, pociąg. Ja je wysypywałem gdzieś tutaj, czekajcie. Dobra. I test, czekajcie. Bo nie pamiętam, gdzie ja wysypywałem te ziemniaki. Pole, czekajcie. Wiem, na farmę się muszę najpierw cofnąć. Tak, stąd. I jechałem gdzieś tutaj. I to jest tutaj chyba wschodni silos kolejowy, czekajcie. Tak, to jest tu, bo pamiętam, że robiłem miniaturkę do live'a. Teraz da się tu na pociąg załadować? Gdzieś się powinno dać, co nie? A, tutaj chyba, tak, tutaj, gitara. Czyli wschodni silos kolejowy, bliżej będzie cofać się. Tak, cofać się bliżej będzie. A tych ziemniaków tam było sporo, więc jak sobie to sprzedamy, więc no, zarobimy sobie. I coś sobie na pewno kupimy za ten hajs. A też nie chciałem robić tego na HDD-ku, pamiętacie, co mamy jeden dysk, to bo to straszne lagi były przy tym pociągu. Tak się, znaczy lagów nie było, były FPS-y, tylko że były takie dziwne ścinki, bo były dynamiczne ruchy wtedy. Ale jak widać teraz już jest git. Mogę normalnie ruszać sobie kamerą i tak dalej. Spory kawałek, bym powiedział.
Tylko gdzie to teraz się ładuje? A nawet pszenicy tu miałem. O, ziemniaki, zobaczcie, ile tego jest. Ja tu pszenicy wywoziłem? Możliwe, że kiedyś mogliśmy to wywozić. Tylko dawno, jakoś na początku serii, ale dziwnie tak. Ciekawe, ile z tego dostaniemy. Ile obstawiacie? Czekajcie, bo gdzie to można w ogóle sprzedawać? No, akurat zajebista cena. Na punkcie stacji to sprzedajemy. To już full. To jeszcze raz będziemy musieli tutaj wpaść. A tu się da? Mój byku. Nie. Dobra. Lecimy na punkt stacji. Zobaczymy, ile z tego dostaniemy. No i cyk, lecimy znowu. Z górki tym razem. Ile my tu mamy minut tego nagrania? Czemu czas na 30? 21, akurat do pół godziny się wyrobimy.
I cyk po heblach. No nie przejadę. No nie, o jeden wagon przejechałem, dobra. Gitara. No i sypie się hajs. Ja wstałem coś koło 100 tysięcy. Nie wiem, jakieś 90, 85, coś takiego. No, 63, więc no. Nawet, nawet. Ale jeszcze mamy jedną przyczepę, co nie to. Czy no jeszcze jeden transport. Bo dokładnie nie wiem, ile tam tych ziemniaków było. Oby się nie okazało, że bardzo mało zostało, a my będziemy wiedzieli, tak to sobie już tam skończę odcinek, jakby się tak... Jakby było bardzo mało. Bo już byśmy cenę sobie postawili. Ogień. <clears throat> Moje pole tam widać w ogóle. Dosiewałem, bo wyschło mi. Dobra, jesteśmy tu, to jest to? Tak, to jest to, hamulec Mariusz. Essa.
Co tu się odpierdala? Gdzie co to było? Jakieś ujmowało na początku. Nie wiem, nie ogarniam. Dobra. No, jeszcze to sprzedamy, jakieś będzie 20 tysięcy z tego. No, weszliśmy na plus. Gitara, kredyt spłacony. No, i elegancko. No i pan Paweł, kurwa, no i jedziemy. Tararararam. Ja to tylko tak, trzymam lewy pedał, prawy pedał i tak sobie jeździmy się oparłem na kierownicy i taka praca to zajebista jest, co nie? No, to jest chyba to. Chyba. Nie, to jest to, co nie tutaj sprzedawałem. Tak, punkt stacji kolejowej. O panie, ja tak zapieprzam, a to trzeba hamować już. No i znów przejechałem. Teraz to trzy wagony. Dobra, hamuj byku. Gitara. No i czego? No i zarobione mamy. No 15. Było blisko. Także dobra, ja wam dziękuję w tym odcinku to było na tyle. No, ogarnęliśmy tam, zarobiliśmy coś na nie, nowe maszyny i tak dalej. Więc no, rozwijamy się. <sighs> Aż sobie ziewłem. No i zostawcie. W ogóle dziękuję wam, że zostawiliście pod ostatnim odcinkiem 46 łapek, prawie 50, a 4 dni nie wstawiałem odcinka, więc no i tam jakieś prawie 200 wyświetleń było. Także dziękuję. No i słyszymy się już w kolejnym odcinku, a chyba to będzie odcinek następny z Karmonek i nowa seria niedługo. Nie będę wam mówił z kim, z czym i jaka mapa, co tak, i co tak będzie tam, co nie? No i co? Słyszymy się już w kolejnym odcinku, także na razie, ściałeczka, trzymajcie się i elo!